60 dni codziennego nagrywania. Co się zmieniło? Cześć, tu Maciek z kanału Maciek56. Dzień 60 z 365, atomowe 365. Mam 56 lat i robię eksperyment. Nagrywam jeden film dziennie przez cały rok, żeby sprawdzić, co da sama konsekwencja. Dzisiaj jest dokładnie 60. dzień mojego wyzwania, czyli 2 pełne miesiące za mną. Pomyślałem, że warto zrobić małe podsumowanie. Bez wielkich słów, po prostu co widzę po tych 60 dniach. Najpierw może co zmieniło się na plus. Codzienne nagrywanie przestało być problematyczne. Pierwszy miesiąc, każdy dzień to był stres. Czy w ogóle dam radę? Czy ktoś to ogląda? Czy nie palnę głupoty? Dzisiaj po prostu włączam kamerę i gadam. Wstyd nagrywania przy ludziach nadal jest. Tutaj zmieniło się niewiele. Ze względu na pogodę i limitowany czas nagrywałem tak może ze 2 razy. Mam nadzieję poprawić statystyki w tym temacie latem. Techniczny aspekt. Zdecydowanie na plus. Zaczynałem starym telefonem, światło z lampki biurkowej, dźwięk z puszki. Dzisiaj mam dobrą kamerę, dobry mikrofon, oświetlenie, porządny statyw, podstawy DaVinci Resolve, pomoc AI przy obróbce całej potrzebnej reszty. Bez tego chyba bym sobie nie poradził. Nie jestem pro, ale już wiem, co poprawiać. No i to robi różnicę. Co jeszcze na plus? Energia i dyscyplina poza kanałem. Codzienne nagrywanie wymusiło rytm. Wstaję wcześniej, mam plan dnia. Tak ogólnie wydaje mi się, że lepiej zarządzam czasem. Kolejny plus? Społeczność. I to jest największa niespodzianka. Zaczynałem od zera, a dzisiaj to jest 216 subskrybentów, ponad 89 tysięcy wyświetleń, komentarze, które naprawdę motywują. Ludzie piszą, też zaczynam, trzymam kciuki, albo to mi pomogło. To daje największego kopa. Nie wyświetlenia, tylko że ktoś ogląda i ma to dla niego jakąś wartość. Co nadal jest trudne? Czas. To jest duży problem. Praca plus życie plus kanał. 24 godziny to jest po prostu za mało. Wstyd nagrywania na zewnątrz. Zrobiłem parę kroków, ale daleko mi do swobodnego vlogowania. Perfekcjonizm wciąż gryzie, kiedy widzę, że mogłem lepiej. Ile błędów popełniłem. I co gorsze albo lepsze, widzę tych błędów coraz więcej i coraz wyraźniej je widzę. No i ostatni problem to pomysły. W niektóre dni to idzie naprawdę ciężko. Ale co jest najważniejsze? Przetrwałem. Nie przerwałem. 60 dni z rzędu. 60 filmików wymyślonych, nagranych, opublikowanych. 120 shortów wyciętych z nich i opublikowanych. To już jest sukces sam w sobie. Jak dla mnie oczywiście. Jeśli ktoś patrzy i myśli, po 50 to już za późno, to jest właśnie ten moment, żeby sobie przypomnieć. Nie chodzi o to, żeby być idealnym od razu. Chodzi o to, żeby zacząć i nie przerywać. A u ciebie, co jest twoim dniem 60? Jaki nawyk próbujesz utrzymać?
Co Cię motywuje, a co blokuje? Napisz w komentarzu. Jeśli ten odcinek Cię ruszył, kciuk do góry. Jeśli jesteś ciekaw, jak skończy się ten eksperyment, subskrybuj. Jutro dzień 61. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia do jutra. Cześć.